Czekajcie! Romek,
No chodź!
Nie wiem, czy się nagrywa, a chuj.
No chodź!
poczekaj, bo ja mam taki coś, że nie wejdę dalej.
No ja też takie coś miałam.
Jakie coś masz? Nie można mieć takiego czegoś. No jesteś w dobrym miejscu. Uważaj, Wenia, bo to drzewo się zgina właśnie w twoją stronę.
Może chodź.
No dawaj, że no ja pierdolę, jesteś tam, to schodź na dół. Tylko szybko.
I co? I widzisz?
Przecież jesteś, kurwa, no dotknąłbym twoich nóg ręką, no ja pierdolę.
Robert, a to nie o to chodzi, a jak mi ręka spadnie?
No jak ci spadnie, to nie wiem.
No to ty też, panie.
To musisz się trzymać.
Jedną ręką się chyć, drugą. Ło kurwa! Jest na dole.
Okej, teraz
<laughs>
jeszcze raz.
Najgorszy ten lęk jest, nie?
Fajnie, że
A tu się... O, no,
no zawsze jest taki lęk. A jakbyś była jeszcze wyżej, to jest jeszcze większy ten lęk.
A tak naprawdę to jest łatwe.
A jak jesteś fest wysoko jak chuj, no tak samo na dole jak i u góry, nie?
Za mocno upadłam na nogę.
Reszta to tylko strach jest.
Delikatniej na nogi. Wyżej jakbym wyszła, byłoby lepiej.
Podobnie jak z kominami. Na dole każdy by to zrobił, a tylko że 100 metrów nad ziemią to już tylko nieliczni to umieją zrobić.
To od razu lecisz na dół, nie bój się, tylko dobrze się chyć tu i tam.
Za nisko jest.
Dwa ręce.
Nie tu, nie tu.
Wyżej się wejdź.
Nie no, ja też się tam chytałam. Dobra, na dół.
Serio? O, znowu?
Brawo! Nie pękłaś.
Przeżyła.
Dobrze. Idziemy. Nie pękłaś.
Nie, jeszcze.
Patryk!
Mama, zostajemy.
Chodź się sfilmować z wycieczki.
Chyba że my możemy zostać.
No to idzie jeszcze raz, no chodź matka jeszcze sobie za pole. Chodź Patryk!
Tak, jeszcze?
No, jeszcze Krzysiu się wejdzie.
To ja wyjdę.
Bo zaraz mi się bateria zczerpie i już nikogo nie nagram.
No to do twarzy. Jemy na plecy.
Nie da się, no, musi być jeden film.
Benia, bardziej się przesuń.
Wenia, ale masz to piękne.
Chodź Patryk, gibko.
Nie?
No, drzewo, uwaga.
No, już!
Teraz walłem.
Teraz walłeś.
O, bolą nogi, nie?
Patryk, chcesz też?
Ja też tak bolłam.
Dlatego nogi muszą być na ziemi, a nie plecy. Bo jak walniecie na plecy,
Taka.
O, jak bolą nogi.
to może was boleć.
Za mocno.
Uwaga, chodzi Krzysiu.
Mama, ty by sobie tutaj gdzieś...
Ale wiesz dlaczego?
O!
Jakby jeszcze wyżej się chycić, to może mi się wydaje, a tak to ono za mocno się gnie. Znaczy, ale przejdzie się tak.
Mama, ja sobie tutaj zrobię o.
O, Krzysiu jest na szczycie, czy wy to widzicie? Łoż ty kurwa ty! Gdzie lecisz? To już jest, Krzysiu, właśnie doświadczenie. Zapewnie wchodzisz i właśnie, kurwa, jak się człowiek czuje zapewnie, to wtedy może być uwaga, uwaga! Jest! O jest! Proszę państwa, a Patryk próbuje wejść na inne.
Wenia
Zobaczymy, czy się uda. Ono ma bardzo grubą podstawę.
musiałby wysoko wejść.
No.
Mówisz, że nie zlecę.
Zlecisz, jasne, że z każdego drzewa się da spaść. Do góry nie polecisz, o to się nie bój. A na dół jest niedaleko. No szybko, szybko. Ty skaczesz czy on?
Ja czekam aż on.
O, ty już masz szczyt, Patryk, musisz opuścić nogi. Tylko na lewą stronę chyba.
I jeszcze wyżej. Jeszcze trochę wyżej.
Nie na tą stronę. O, na tą. Nie na tą, na drugą.
No dawaj.
O, tą.
Gdzie się, no. Nogi na dół. Puść nogi i się opuszczaj.
No, opuść nogi. Złap się, opuść nogi. Najpierw nogi. I do dołu. O, widzisz, o to chodzi, no. To jest ten chwilowy lęk, że nie się nie wygnie, ono się wygnie. Dawaj, Wenia. Wydaje się, że się nie wygnie, a ono się jednak wygnie. No, pod tobą, Krzysiu, może się nie wygiąć.
No, wyżej by było lepiej.
Tak, mój murów pode mną się nie wygnie.
A może i się wygnie, no.
Musisz troszkę wyżej.
Łapcie go jakby co. Jak zostaniesz u góry, to musisz się nogami opleść i zejść na dół z powrotem po tym drzewie. Patryk, gdzie idziesz? Chodź tu podziwiać. A ty nie filmuj tak cały czas, synek, bo mnie wkurwia, dobra. No. Skończ kurwa z tym filmowaniem, bo się może kurwa coś stać.
O, jeszcze trochę wyżej.
Z tobą nie dobra.
Mama, ma, usiądź tak.
Patryk był wyżej niż on.
Jak coś, to cię złapę.
O, teraz się już drzewo wygina. Daj tam ten.
Jeszcze trochę wyżej, Krzysiu. O, i teraz.
Teraz.
A jesteś wysoko.
Jezu.
No, no.
I nogi na dół, Krzysiu, opuść.
Mama.
Nogi do ziemi, Krzysiu. O. I powoli się ogina, powoli. O, jak powoli. Jakbyś windą jechał, powiem ci.
Weź trochę.
Dobrze, no doleci do ziemi. <laughs> Uważaj na drzewa, Krzysiu, na dole. <laughs> Ale się wygięło, widziałeś?
Ale tak powolutku zjeżdżałeś.
Ostro. Bo mogłeś jeszcze wyżej wejść, to by się wygięło trochę szybciej.
O, Patryk chce wejść na tamto.
Mama, tutaj możesz sobie usiąść. Może tak się
Nieźle, nie, Krzysiu? A byłeś dość wysoko, zobacz. Tam jak idzie w prawo na gałąź i ta się rozchyla.
Tata, robimy ognisko, masz zapalone?
Nie mam.
Moje spodnie może być wyciągnięte na nogi.